Dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale PolishFitnessFreak. Słuchajcie, dwa tygodnie bez materiałów, mam nadzieję, że tęskniliście. Na szybko, bo dzisiejszy materiał będzie pierwszym takim typowo vlogowym, mm, związanym z przygotowaniami. W zasadzie wchodzimy w tą fazę najważniejszą. Co prawda czekam jeszcze na odpowiedź na raport, ale już można powiedzieć, że lecimy z tematem tak, jak powinno to wyglądać. Także dzisiaj moje posiłki, trening. Dzisiaj będzie trening w fabryce formy Arena. E, chyba Arena się nazywa. Ten, no, no, nowa fabryka formy w Poznaniu. E, nigdy tam jeszcze nie byłem, ale z tego co widziałem, to jeżeli chodzi o maszyny na nogi, mają wszystko włącznie z belt squatem. Jedyne czego tam chyba nie ma to pendu-, a nawet na pewno nie ma to pendulum squat. Mm, więc przy mojej kontuzji pleców, czyli zwyrodnieniu i yy, wypuklinie, powinno dać radę zrobić tam dobre nogi. Jeżeli tak będzie, to w każdą sobotę do końca, a, do końca moich przygotowań będę jeździł tam na nogi. Także dzisiaj taki fajny, fajny dzień, robota już skończona, godzina jedenasta, od siódmej rano dzisiaj treningi, w sobotę dzisiaj troszeczkę mniej niż zwykle, ale jestem pozytywnie nastawiony, pozytywnie naładowany, zadowolony z efektów, jakie aktualnie na ten moment są, jeżeli chodzi o, o tą moją formę, która się zbliża powolutku. Generalnie powiem Wam szczerze, że pierwszy raz w życiu jestem spokojny o to, że powinienem się wyrobić bez większego problemu i jestem zadowolony z efektu. Także to, co będzie na zawodach, to jest jedno, a to, że ja wiem, że zostało wykonane naprawdę bardzo dużo fajnej roboty i jestem z tego dumny i zadowolony, sam, sam ze sobą się dobrze czuję, no to jest już inna kwestia, myślę, że nie mniej ważna, jak nie ważniejsza od samych zawodów i tego, jaki będzie na nich ostateczny wynik. Także ja się teraz zbieram do domu.
Tutaj zjadłem do tej pory dwa posiłki, no bo tak jak mówiłem, mam tutaj przygotowane wszystko tak, abym mógł tutaj funkcjonować od rana do nocy bez żadnego problemu. A teraz wracam do domu, więc w sumie spoko, będzie takie połączenie trochę tego mojego życia w pracy z takim normalnym luzem. A to już muszę iść, bo zwróćcie uwagę, Odyn już czeka, już chce do domu. Także tutaj go czasami tak przytwierdzam, żeby nie uciekł, a żeby sobie mógł latać. Jak widzicie, dzisiaj tu nikogo nie ma, tylko ja. Także e, jest bezpieczny. Tu oczywiście jego woda, żeby nie było, że e, o suchym pysku. Odyn, jedziemy do domu. Cio, Odynek, ciak, do domku, do domku. No jedziemy, ciak. Słuchajcie, teraz będzie kwestia dwóch posiłków. Dwóch posiłków, mianowicie posiłku przedtreningowego i potreningowego. Przedtreningowo żadna filozofia. Będą to płatki owsiane z jednym bananem, bęk. I do tego oczywiście odżywka białkowa, która na ten moment, którą na ten moment jest Badass Whey, izolacik, aczkolwiek, e, znaczy koncentracik ten akurat, bo jeszcze zostały resztki. E, już przerzucam się na izolaty w zasadzie w większości. A jak się pokończą zapasy e, klasycznych koncentratów, to już będą same izolaty. E, zresztą teraz jak już zamawiam, to też tylko takie. E, w każdym razie e, to będzie to. Za chwilę przejdziemy do produkcji. A drugim posiłkiem e, będzie potreningowym z kolei. E, będzie kleik ryżowy, mianowicie Cream of Rice z firmy Fitness Authority. Pamiętajcie o tym, że na kod F R E A K dwadzieścia macie dwadzieścia procent rabatu zarówno na to, jak i na to, bo to też jest przecież Fitness Authority i jak również na wszystkie inne produkty na stronie. Także pamiętajcie, że pomimo tego, że ja w necie nie istniałem ostatnio, to kod dalej działa. Także klikamy, klikamy, zamawiamy, zamawiamy i rabaty otrzymujemy, dostajemy i w ogóle jest super. Miało się rymować, nie do końca się zrymowało, trudno. <laughs> E, dobra, także przechodzimy do produkcji tych dwóch posiłków i potem będę się powoli już zbierał na trening, bo jest godzina dwunasta piętnaście. Ode mnie z domu na tą fabrykę się jedzie tam prawie trzydzieści minut czy trzydzieści pięć, także trzeba to sobie wszystko dobrze wycyrklować. Jeszcze będą oczywiście e, intra, znaczy pre i intra workouty, także myślę, że pokażemy sobie tutaj dzisiaj naprawdę sporo rzeczy, które mogą zainteresować osoby, które się interesują z kolei tym, jak to aktualnie dzisiaj u mnie wygląda. O. Przechodzimy do produkcji, także biorę sobie talerz, ponieważ ten posiłek muszę zjeść teraz, jak najszybciej, czyli w zasadzie zaraz po tym, jak to nagramy. Generalnie sto dwadzieścia gramów płatków owsianych. Do tego będzie a, Do sto dwadzieścia. Do tego będzie sześćdziesiąt gramów białeczka, czyli musimy mieć na wadze sto osiemdziesiąt. I mamy. Także to jest to. Teraz zalewamy to wodą. Yy, pewno się zastanowicie, dlaczego surowe płatki, ponieważ w ostatnim okresie bardzo często używam mm, po prostu shake'a i robię shaker. W shakerze, w blenderze robię sobie po prostu shake'a z tego w ciągu tygodnia, jak jestem u siebie w studiu, bo jest to szybsze, wygodniejsze. W czasie treningów personalnych też nie muszę chodzić z miską, także jest to po prostu wygodne. A taka forma jak ta tutaj, to naprawdę nie robi w zasadzie dla mnie żadnej różnicy, tym bardziej, że od kiedy to zjem, minie jakieś półtorej godziny do rozpoczęcia treningu, także to się w moim wypadku i tak zdąży przetrawić. Naprawdę im mniej się przejmujecie różnymi pierdołami typu e, wchłanianie posiłków czy wolniej, czy szybciej, e, surowe, gotowane i tak dalej. Oczywiście mówię o płatkach, a nie na przykład o ryżu, nie? E, to naprawdę człowiek lepiej żyje, lepiej śpi, ma mniejszy poziom kortyzolu, co przekłada się na lepsze rezultaty. I uwierzcie mi, że im mniej kombinacji i im po prostu częściej działacie e, bez zastanowienia się, realizując po prostu plan, tym macie lepsze rezultaty, moi drodzy. Także tutaj skrawamy tego banana. Nawet nam wyszło praktycznie równo, bo powinno być go sto gramów. To jest akurat w tym momencie dokładnie tyle. A, także tak wygląda mój posiłek przedtreningowy, który zaraz będzie skonsumowany. A już przygotowuję sobie posiłek potreningowy, żeby było to na jednym nagraniu. Też wtedy zobaczycie, jak szybko się to robi. A, tarujemy. Gramatura. No, tarujemy. Dobra. Ja przed chwilą sobie już oczywiście zagotowałem wrzątek, także nie muszę się tym przejmować. Powinno być co prawda czterysta mililitrów wody, w czajniku było trzysta, ale trudno. Świeże opakowanie kleiku. Bierzemy sobie miareczkę, która jest w środku i musi być stówka, czyli sypiemy sobie, sypiemy sobie sto gramów naszego kleiku. Jego się przyrządza troszeczkę inaczej niż taki zwykły yy, kleik dla dzieci, z tego względu, że ma troszeczkę inną strukturę, ale jest to też bardzo proste. E, tam czasami niektórzy tak robią, że zalewają Najpierw wsypują proszek, potem zalewają. Tutaj polecam robić odwrotnie. I teraz mieszamy, mieszamy, mieszamy. I zobaczycie, że bez żadnej ściemy konsystencja będzie się nam zmieniać w trakcie mieszania. Nie będę tego przyspieszał, żebyście też widzieli, ile zajmuje tak naprawdę przygotowanie tego, tego kleiku. Oczywiście jak ktoś woli klasyczne kleiki, no to przecież nie mogę powiedzieć, że nie. Te są bardzo smaczne, ale normalne też są spoko. Na normalne nie macie kodu F R E A K dwadzieścia, na ten macie. Ale nie będę jednym z tych, który teraz będzie mówił, że to jest jedyny fajny kleik na świecie, bo inne są również. Macie wybór, wybierajcie mądrze. Dobra. I mamy, mamy gotowy nasz kleik. Zostawię go sobie, żeby ostygł i jak ostygnie, to dosypię do niego pięćdziesiąt gramów białeczka. I to są dwa te posiłki, ja już się zabieram za jedzenie, a my widzimy się później. Moi mili Państwo, tutaj już gotowy kleik, cały tylko się studzi, już z białeczkiem, a tutaj już sobie przygotowałem, yy, ale stwierdziłem, że przecież kurde muszę Wam to nagrać, nie? <laughs> Żebyście wiedzieli, bo przecież obiecałem, jak wygląda pre i intra. Tu jest pre, tu jest intra, a generalnie tak, osiemdziesiąt gramów karbo tu, osiemdziesiąt gramów karbo tu, czyli osiemdziesiąt przed i osiemdziesiąt w trakcie treningu. Do tego po trzydzieści gramów E A, tutaj z Gear, oczywiście również marka córka Fitness Authority, rabacik oczywiście działa. Do te, i oczywiście E A jest zarówno w intra, w intra, jak i w pre. Dodatkowo kreatyna po pięć gramów w jednym i drugim szejku. I teraz jeszcze mamy do tego z Napalmu On Stage Pumpa jedna miarka intra. Z uwagi na skład, to jest już mo-, moja inwencja twórcza, z uwagi na skład, w którym jak widzicie macie wszystko, co wam może podnieść pompę. Także moim zdaniem mega super opcja albo dla osób, które nie lubią przetreningówek z kofeiną, albo dla osób, które szukają dodatkowej pompy, to właśnie intra sobie można zrobić. Pewno słyszycie takie dziwne skwierczenie, to po prostu robi mi się tutaj ryż w krokpocie. Tutaj dopóki ciśnienie, o, teraz się uspokoiło, bo dopóki ciśnienie się nie wyrówna, to tak to działa. Także tu się grzeje to, a jeszcze zapomniałem o jednej przecież rzeczy z tutaj moich supli, którą muszę dołożyć. To jest przedtreningówka. Aktualnie Skull Crusher, również oczywiście Skull Labs, czyli Fitness Authority, i to muszę dosypać jeszcze do pre-workouta. Także tak to wygląda. Pamiętajcie na kod F R E A K dwadzieścia rabacik na wszystko. Widzimy się już na treningu.
No dobrze, moi mili, słuchajcie, ja już wróciłem po treningu, jeszcze byłem na zakupach, ale tam klasyka, kurczak, ryż, tego typu pierdoły, <laughs> także nie będziemy tego pokazywać. Ale z uwagi na to, że mam wam pokazywać posiłki, oczywiście zjadłem już swój potreningowy kleik, ale no jego już widzieliście. A tutaj wam pokażę mój kolejny posiłek. Miałem go ze sobą na wszelki wypadek, jakby mi się zeszło dłużej, ale się nie zeszło. Także yy, klasyka gatunku, kurczaczek, ryż, oliwa. Yy, dokładnie taki sam posiłek w zasadzie jak ten, który widzieliście, przygotowywałem w pracy. E, to jest z tą różnicą, że tam był pomidor dodany, to jakaś tam zielenina, która była w lodówce. E, do tego jeszcze będzie szło jedno jabłko i tak samo dokładnie to. I tak samo jedno jabłko było w tamtym posiłku w pracy jeszcze. E, I zostały mi jeszcze dwa posiłki, które jeszcze w tym materiale oczywiście zobaczycie. I tak na dzień dzisiejszy wygląda moja dieta. Możliwe, że będą jakieś zmiany po najbliższym raporcie. Czekam właśnie na odpowiedź od Jamie'ego. I generalnie słuchajcie, co do treningu, który odbył się w fabryce formy Arena, Korty Arena. Szczerze, moim zdaniem na pewno jedna z lepszych, jak i najlepsza siłownia w Poznaniu na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o sprzęt, zwłaszcza do nóg. Jedyna maszyna, jakiej tam nie było, to pendulum squat, ale pierwsza siłownia taka mm, sieciowa, w której spotkałem belt squata. Zresztą w ogóle pierwsza siłownia w Polsce, jakiej spotkałem. Co prawda widziałem na filmach, że w niektórych miejscach się on zaczyna pojawiać, no ale nie oszukujmy się, zazwyczaj są to siłownie, które nie są molochami należącymi do różnych korporacji, nie są sieciówkami, tylko raczej są to siłownie prowadzone przez prawdziwych pasjonatów. A tutaj jest to pierwszy przypadek, w którym się spotkałem, że ta maszyna jest na siłowni komercyjnej, zwykłej, klasycznej, takiej sieciowej. Także idzie to w dobrą stronę. Poza tym siłka ma naprawdę klimat siłowni takiej typowej ze Stanów bądź z U K. Duże, duża hala, na której były kiedyś korty tenisowe, teraz przerobione to wszystko na siłownię. Naprawdę fajny klimat, fajnie mi się tam ćwiczyło. Trening trwał dwie godziny, bez żadnego gadania, bo nie było tam znajomych, po prostu trening, trening, trening i dwie godziny, dziesięć ćwiczeń. Każde ćwiczenie po trzy serie, trzecia seria do upadku, czyli ten system treningowy, który tłumaczyłem już w poprzednim filmie, gdzie robiłem barki w swoim studiu. E, Także naprawdę jestem mega zadowolony. Pierwszy raz od dawien dawna naprawdę czuję, że te nogi są przetyrane. Dlaczego? No bo z uwagi na moją kontuzję pleców, czyli, e, bo co chwila się pojawiają pytania, więc powtórzę. Zwyrodnienia w dwóch kręgach, zwyrodnienia w dwóch kręgach i wypuklina w jednym z nich. Ja teraz do zawodów staram się po prostu tego nie pogłębić. Po zawodach będę się starał, aby to zniwelować jak najbardziej, zwłaszcza wypuklinę, bo można ją cofnąć. Zwyrodnienia już zostaną, ale można spowodować, aby się nie pogłębiały. Także teraz treningi nóg są robione ćwiczeniami tylko takimi, które ten prostownik i kręgosłup mi odciążają jak najmocniej. Dlatego też R D L, który był robiony, był robiony na końcu treningu, aby ciężar był dużo mniejszy i był robiony na belt squacie przy użyciu drążka, a nie na sztandze, bo jednak przełożenia są tam trochę inne i można dużo bardziej popracować typowo na dwójce bez przeciążania prostownika, dlatego tam ta opcja. No i co? No i teraz ja będę jadł swój kolejny posiłeczek, a Was zapraszam na kolejny bang!
Jeżeli jakby faktycznie po, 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 podstawowe potrzeby nie są zaspokojone i tak dalej, rozumiem, że taki manifest się naturalnie pojawia, ale w środowisku, w którym możesz się rozwijać, jakby możesz sobie fajnie żyć, rozumiem, że ten focus gdzieś indziej, gdzieś, gdzieś indziej u ciebie.
Ostatni posiłek dnia dzisiejszego, <clears throat> którym będzie pięć całych jajek w postaci sadzonej. Także patelnię mam już rozgrzaną, no tutaj filozofii też nie ma. Chyba każdy z nas wie, jak zrobić jajka sadzone. I do tego jeszcze, podobnie jak przy śniadaniu, miarka odżywki białkowej, którą po prostu wypijam bez żadnego robienia tutaj omletów, dodawania tego, mieszania jakichś różnych polew, innych pierdół. Po prostu prostota kluczem do sukcesu, jak ja to ostatnio zacząłem sobie mówić. Także mamy tutaj pięć całych jajeczek, dojdzie jeszcze odżywka i tak jak powiedziałem, tak wygląda mój cały dzień, jeżeli chodzi o kwestię żywieniową na dzień dzisiejszy.
I myślę, że tym akcentem możemy zakończyć ten film. Napiszcie oczywiście w komentarzach, czy Wam się podobał, czy Wam się nie podobał, czego byście chcieli więcej. A wszystko wskazuje na to, jeszcze nie będę tego potwierdzał, ale wszystko wskazuje na to, że w odpowiedzi Jamie'ego, na którą czekam, powinienem otrzymać już takie wytyczne bezpośrednie, że vlogi powinny się zacząć już robić co tydzień. Także spodziewajcie się, że jest duża szansa na to, że w przyszłym tygodniu również będzie następny materiał. Piona.